Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami siódmy materiał z gry Dandara Trials of Fear Edition. Dokładnie tak, moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę w tym zwariowanym świecie. Udało nam się ostatnio, w sumie właściwie to udało nam się ukończyć, można powiedzieć, jedną trzecią finału, bo tutaj finał tak naprawdę jest rozdzielony na trzy części, na tereny zielone, na tereny fioletowe i na tereny takie, nazwijmy to żółto-brązowe. Ponieważ żeby... Mm, tutaj ogólnie mieszka Eldarian, tak jak już powiedziałem, mieszka Eldarian, czyli główny antagonista w tej grze. To są brązowe tereny, czyli finalne tereny, ale one są zablokowane, bo blokuje nam tutaj ten pomarańczowy, można powiedzieć, mur. I tutaj jeżdżą takie wielkie działa, które zadają potężne obrażenia. Żeby rozwalić wejście do tego i te działa dezaktywować, muszę znaleźć jakiś sposób, żeby zniszczyć ten tutaj... zniszczyć te tutaj działa i tutaj jest takie wielkie oko, które muszę rozwalić. Nie wiem jeszcze jak, dowiemy się dzisiaj. I można powiedzieć, że ukończyliśmy cały ten fioletowy etap. Jeszcze tu są jakieś pewnie dodatkowe fioletowe etapy, ale jakieś pierdołowate. Więc można powiedzieć, że jedną trzecią ukończyliśmy. Są jeszcze zielone tereny, które nie wiem dokładnie do czego prowadzą. No i te właśnie, co powiedziałem, brązowe. Lecimy, moi drodzy, udało nam się odblokować ostatnio taki kryształ tutaj, który pozwala nam teraz otwierać e, platformy fioletowe. E, I zaraz spróbujemy. E, Czemu się zwracam? Ponieważ tutaj znajduje się jedna rzecz, dokładnie w tym miejscu, która była zablokowana na samym początku gry. E, I tam będziemy, będziemy, będziemy mogli ją otworzyć. Czemu ja się tam dostać nie mogę? A? O kurde, czy ja się tam w ogóle mogę dostać? Czy tędy się tam nie dostanę? A to dlatego to było zamknięte cały czas. Przecież ja się nie wrócę tędy. No to mamy rozwikłaną zagadkę, czemu tamte zielone tereny w ogóle się tam znajdują, więc idziemy tam. Jest to, można powiedzieć, em, z... jakby to powiedzieć, jest to zagadka związana z przesuwaniem się w czasie. E, I mogę już tutaj zaspoilerować, że chodzi o fast travel. Istnieje w tej grze fast travel, czyli szybka podróż. Wchodzimy do machiny czasu i się teleportujemy. Nie, wchodzimy do stacji jednej, jednego campsite'u i się pojawiamy w innym. I to jest opcja, która w tej grze istnieje. Kiedyś pamiętam, jak, jak przechodziłem serię na starym kanale, to myślałem sobie, że e, kurde, brakuje fast travelu w tej grze. A może ta trzecia zakładka w campsite to jest fast travel. E, I się nie myliłem. To właśnie był fast travel i po prostu strzeliłem w dziesiątkę tym.
E, więc tu jest fast travel, fajnie, że jest fast travel, można się tepać pomiędzy campsite'ami. Na przykład jeśli chodzi o niektóre zablokowane dla nas skrzynki, jeżeli byśmy chcieli je otworzyć, kiedy byśmy byli już na to gotowi. Więc lecimy dalej. E, zobaczymy, zobaczymy, lecimy. Dzisiaj cały ten film prawdopodobnie będzie poświęcony tej, tej, tej pętli czasu, bo ona znajduje się bodajże w tym miejscu. Pierdzielone działo. No, zapomniałem, że ono tu jest jeszcze. Um, dokładnie, mamy to przejście i tutaj było dla nas zablokowane. Nie wiem, co tam jest, pewnie prowadzi znowu do wrót. Ale to nas nie obchodzi. To są jakieś bąbelki, jakiś kwas ala. Okej. Idź tam, tu, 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 tu. Tu. Nie chcę mi się z nim bić. No, no dawaj, no. Wiecie, to można tak sobie... O, coś takiego. Skakać bardzo szybko, klikając. I tędy pewnie się dostanę tu, dokładnie. Tędy się pewnie tam dostanę. Okej, czekajcie. Tak, tak, tak. O, w mordę. Dostałem. <laughs> Ominąłem kolce w ogóle nie dostawając obrażeń. Zajebiście. Poprzedni etap sprawił mi wiele e, wkurzenia się. Ten. Ale będzie jeszcze gorzej później. Będzie jeszcze więcej darcia się i wyzywania tej gry. Oj, będzie. To jest jedyna taka seria, jedyna taka gra na tym kanale, gdzie jest więcej wkurzenia się niż... Wkurzania się niezwykle. Nie wiedziałem, że ta Dandara może lewitować. Teraz to zauważyłem. Siup, siup, o w mordę. To jest skrzynia. W mordę, ile ja obrażeń dostaję. Dobra, skrzynia, otwieraj skrzynię, co tam będzie? Exp. Okej. Spoko. Kolce, pierdzielone kolce. O właśnie, mamy to pomieszczenie tutaj. Idziemy tu. A co jest tam na dole w ogóle? O? Tam też są ciekawe. O w mordę, o w mordę, no to już wiem, po co tu w ogóle przyszłem. O właśnie, skrzynia. I pewnie będzie tam znowu exp, czyli będę mógł sobie nową rzecz kupić w campsite. Tu, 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 tu. Lecimy. Dalej. Powiem wam, że jak gram w tą Dandarę, to strasznie mnie nachodzi na to, żeby nagrać, w sensie zagrać, nie tyle co nagrać, co zagrać grę Ori. Ori and the Will of the Wisps. Grałem, zajebista gra, ale jeszcze z Blind Forest, którego też się... O kurde, to ja wiem, co kupię na przecenie teraz. Blind Forest. Um, może się seria z tego pojawić, taka wiecie, po Dandarze, ale nie mówię, że od razu. Dopiero gdzieś tak w dalekiej przyszłości.
Tak naprawdę więcej planowanych serii się pojawi po skończeniu Far Cry'a, bo Far Cry jest długi, a wyznaczyłem sobie sto procent w tej grze, więc będzie trochę ciężko. <gasps> O, będę mógł tutaj się dostać, ale kurde, czy ja potrzebuję się tam dostać? Zaraz będę miał możliwość teleportowania się. Wypierdzielam stąd, wrócę się tu później. Wrócę się tu później, na razie chodźmy, chodźmy do, do tego miejsca, które było dla nas zablokowane. Czyli tu, na gór, na górę. Nie, fuck. Tędy. Porzo. Jesteśmy tu. Tu, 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 okej, tędy byłem. I gdzie jest w ogóle... O Jezu, campsite jest... O fuck. No jednak to nie będzie campsite'u, więc jak zginę, to będzie problem. Czyli tu był campsite. No dobra. Mam trochę tego życia. Postaramy się tam nie zginąć. W sumie to ja się postaram, wy tylko oglądacie. No i mamy. Dara, Johan. Mało mnie to obchodzi, co mi powiesz. Dawaj. Dawaj szybką podróż. <laughs> To jest taka, można powiedzieć, to jest taki tunel czasoprzestrzenny. Dreamland, czyli kraina snów. To już umiem przetłumaczyć. Idziemy w jedną mańkę. I wychodzimy bodajże do kolejnej mańki. Telefonie! O kurde, on się rozładowuje, zaraz będę musiał go podłączyć. Gdzie ja jestem? <gasps> O w mordę, nie gadaj, że to tak wygląda. Teleportowało mnie! No nie! <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że to tak działa. No nie wierzę w to po prostu. Fuck, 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 fuck. O kurde, piaskowe stworki tu są. W mordę. Na górę czy... Na górę, byk. Nie gadaj, że on się tu znajduje. Teraz. Znowu. Aha, ja się tu dostałem tam. Co to za podupcony poziom jest? Czemu jestem? Jo pierdziele, dalej jestem w Dreamlandsach, to o to chodziło. No nie wierzę, co tu się dziać?
Okej, fajnie. Nasza nowa ostatnia zabawka. O kurde, tam jest to działo na dole. Fuck. I te pszczółki. Tędy. Tędy idziemy. I jeszcze te piaskowe ośmiornice tu są. W mordę! Nie, nie zgadzam się na to. Co żeście sobie wymyślili, twórcy? Fuck! Umieraj. Dobra. Idziemy dalej. O nie, znowu to samo. Znowu te koszmary. Nie. I... Matka was więcej nie miała? Tędy, uciekam, nie walczę z nikim. Lecz się. Co? Co? Uciekaj! Żadnych skrzynek już nie rozwalam. Żadnych skrzynek już nie rozwalam. Nie ma szans. O Jezu, o Jezu, wiem co tam jest. Energia? No nie. I to będą te dwie. Aha, bo to są, to są, nie są tacy przeciwnicy, jakich myślałem, że będą. Oho. Ale nie, nie, to się nie zgadzam na to. Czy wy umrzecie? Mam, kurwa to. Okej. Jest! Udało się! Boże, mam dwa życia tylko. O, w mordę. Lecz na energię. O, masakra, masakra, co tu się dzieje? Za dużo rzeczy. Mamy to. Mamy to oko. I mamy campsite tutaj jeszcze. Pierdzielisz. O, zajebiście. Ale się drę dzisiaj. E, dobra. Więcej życia jej kupimy jeszcze, tak? Tak jak mówiłem. Albo jeszcze więcej energii. Więcej życia jej kupujemy, ciul. Bierzemy to. I możemy teraz odbywać szybką podróż.
Gra to oczywiście inaczej nazwie. Pearl of Dreams, a Pearl as Old... No, okej, dobra. W porządku. Okej. W porządku. Teraz tutaj, tu. I gdzie? Aha, mogę szybką podróż teraz stąd odbyć, tak? W porządku. Mamy Dream. Eldarian Gate. Spróbujmy tam. Nie wierzę, że jestem tutaj. Nie mogę być tu zestrzelony. Mogę być tu zestrzelony? Nie wierzę. Nie gadaj, że laser tu sięga. On tu normalnie sięga. No chyba was coś pogrzmociło, co? Teraz też może tam sięgnąć? Nie może, bo gra się zapauzowała. Ja pierdzielę, nie? Tower Stairway. Co to jest? O kurde, jestem tutaj. <gasps> O, okej. Czekajcie, a te tereny się jakoś nazywają, czy coś? Chyba to zależy, jak tam jestem. The Village Center, Creation Meadow. Co to jest Creation Meadow? To są chyba... O właśnie, no właśnie, to jest tutaj. Dobra, to sprawdźmy od razu, co tam jest. Przejdźmy sobie przez tereny, może jakieś skrzynki znajdziemy, to sobie, sobie jeszcze dodatkowe życie kupię. O, i lecimy tam. Aha, widzicie, skrzynka tam jest, ale jak ją odblokować? No właśnie. Pewnie jakiś sekret jest z tym związany. Ale że te punkty lecą do mnie, cholera. Jak ja mam tą skrzynię odblokować? To jest... Co? Jak ja mam ją odblokować? Ja jeszcze mam w ogóle ten defend. Do bronienia się. Czemu ja z tego nie korzystałem? Ciekawie by było, jakby nawet to mogło mnie zabić, co? A patrzcie, co tam jest. Dobra. Lecimy dalej. Oberwałem, ale ciuli już, nieważne. Tu byłem. Przejdziemy tutaj teraz w prawo, nie? No tu już żadnych przejść nie ma, tu wszędzie byłem, gdzie mogłem być tak naprawdę. Idziemy do tych wrót. Tylko czy ja będę mógł... O, skrzynia. Super. Nieziemsko. Co tam będzie? Um...
Co? Czemu to jest Arrow of Freedom? <gasps> Czy ja mam cztery teraz pociski? Ja chyba mam cztery pociski teraz, a nie mam już, wiecie, trzech. To nieźle, to fajnie. Muszę sobie troszeczkę poczytać o tym, gdzie jest więcej tych skrzynek. Wypierdzielam stąd. Nie ma mnie tu. Tutaj. Co to jest za gówno? Co to jest? Co za pomieszczenie? Aha, to jest to dolne pomieszczenie, ta? Cudownie. O, energia, zajebiście. Gdzie jestem? Tutaj, dobra, to jest tutaj. Czyli teraz idziemy do bramy. No walcz z nim, kurna, ja nie chcę go unikać! Chciałem go pokonać, nie? Ale gra się oczywiście musiała przeblokować mi, mi te ruchy. To jest bardzo prosta rzecz do zrobienia, chyba nie ma prostszej rzeczy. Idę tam, a to dlatego, że tam się znajduje jedna rzecz, której potrzebuję. Jeszcze niżej muszę iść. O, dokładnie, tam jest camp. Tylko że ja do niego <laughs> nie wejdę, bo on jest dostępny po drugiej stronie. Ale pewnie będę mógł się dostać za pomocą szybkiej podróży tam.
Nie no, serio? Co to jest? <gasps> Luneta. Ale po co to tam jest? Czemu tam jest jakaś schowana skrzynka? Czy ja nie mogę jej otworzyć za pomocą czegoś? A to co jest? Nie mam pojęcia. Idziemy do góry. Czyli kampę mamy po drugiej stronie teraz. Aha. Idziemy na samą górę. Czyli co, jak ja mam teraz pokonać to wejście tam na, do tych y, dziadostw? Super. W prawo idziemy. Bo już wszystkie zielone tereny chyba odkryliśmy. I dalej jestem zielony w tym, co tu dalej można robić. Sucho. Aha, w ogóle to tym działkiem ktoś steruje tam przecież. To nieźle. Dobra, spróbujmy to jakoś rozwalić. Tam był campsite na górze przecież. Więc odkryję tego campsite'a i będzie git. To mi wystarczy. Aha, i nie mogłem się tu wcześniej dostać, bo chyba nie miałem dostępu. Flaga jest, dobra. E, ulepszmy sobie tą postać, póki mamy punkty. A nic sobie nie kupię. Dobra, spróbujmy to jakoś rozwalić, nie? Nie mogę sobie tego rozwalić. Jak ja mam to kurna rozwalić? To jakoś magia na to specjalna jest? Nie da się tego rozwalić. Kurde. W mordę. No kurde no. Zostawcie mnie. Fuck, jeszcze weszłem w tą ścianę. Ty. Ojej, zapomniałem przecież. Przecież tam była dziura w ścianie z campsite'em. Tam była dziura w ścianie z campsite'em przecież. Wyjdź. Pierdzielaj. Wyjdź. Idź tu. <laughs> Czekajcie. Um, breach in the wall. Breach in the wall chciałem. Klip. Dokładnie tak. Tak coś czułem, że tak to będzie wyglądać.
I teraz jesteśmy wewnątrz. I od tej strony pewnie będę mógł to już rozwalić, nie? O masakra. Dobra, moi drodzy, to będzie na tyle z tego odcinka z gry Dandara. Jestem troszeczkę już zmęczony. Już nagrywaniem dzisiaj, chyba z siedem filmów nagrałem dzisiaj. Idę sobie coś zjeść. No i co? Mamy odkrytą szybką podróż. Udało nam się praktycznie zrobić wszystko wokół. Tu jeszcze będzie trochę łażenia. Choć sobie mogłem tam iść, ale... Ale tam nie ma campsite'u, tu bym mógł jakoś iść, ale... Tak naprawdę po co, no? Bym mógł, pewnie jakaś skrzynka tam by była. Albo, ale chyba poza tą mapą, to wszędzie gdzie mogłem wejść, to chyba już weszłem, nie? Tu wszędzie weszłem. Tu wszędzie weszłem. Czy jest jakieś miejsce tutaj, gdzie nie weszłem? Na przykład tutaj, w tym żółtym terenie. Chyba nie za bardzo, nie? Tutaj też weszłem wszędzie. Tutaj też weszłem wszędzie. Sz. Psz. Też wszedłem, wszedłem się mówi. Przepraszam. Tu gdzieś nie wszedłem. Tu gdzieś nie wszedłem. Tu i tu. Nie wiem, czy tam jakieś skrzynki by były, czy nie, ale wali mnie to. Jesteśmy w fortecy Eldariana, więc tak naprawdę tu będzie największa zabawa. Już tak naprawdę wystarczy przejść sobie kawałek dalej, tam się jaja dzieją. Ale z każdym krokiem teraz będziemy wyłączać tą fortecę od środka, więc będzie git. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.